Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku, tym razem z nowej gry na kanale. Jak widzicie, jest to Rocket Leauge. E, tutaj ładnie się prezentuje moje autko, mam nadzieję. E, I to, dobra, przechodź-, przejdźmy sobie od razu do wyzwań. Od razu mówię, że jest taka jakość, bo, e, nie wiem, co jest z internetem dzisiaj. Ale no, e, dobra. Chwila, bo tu jeszcze z wyzwania, z wyzwaniem coś było. Strzel trzydzieści goli w meczach przez sieć. Uuu. O, dobra, dziewiąty poziom. To git, bo zaraz będzie dziesiąty i będziemy mogli grać rankingówki. No ogólnie no to, y, niedawno sobie to zainstalowałem. E, no i sobie będziemy teraz pykać. Jakby ktoś chciał zagrać jeden na jeden, no to, y, zapraszam. Ogólnie to ja jestem totalnym botem na razie, bo się uczę. E, jedyne co to grałem w to na konsoli, ale to tak nie za dużo. Ale bardzo mi się podoba ta gra, więc wydaje mi się, że będzie git. Jak widzicie, mój nick PJoter Biznesu, no bo jakby inaczej. No i dobra. Ogólnie to jest taki internet, że może wam nawet zacinać czasami grę. W sensie, no, będziecie widzieć zapewne. Jak widzicie, już po jakości nie jest zbyt dobrze, nie? No to... O, widzi-, widzieliście, to przeteleportowało mnie. Co jest grane tutaj? Nie no. Jeżeli to ma tak <laughs> wyglądać, to ja nawet nie wiem, czy to będę wrzucał. Bo szczerze, to jest tragedia. Nie gadaj, że gol. Nie, bo zepsułem. Let's go. Jezu, jakie tu są lagi. Ja daję dawno w pra... Nie no. Nie, <laughs> no nie da się w to grać teraz. Co jest z tym? Jak to ścina? Nie gadaj, że ja to strzeliłem. Co jest? Strzeliłem bramkę na lagach. Co jest z tym nie tak? Ja się zastanawiam, co ten gościu w ogóle robi. Ale nie będę wnikał. Dobra. Jezu, jakie lagi. Nie mogę. To jest tragedia. Ja dawno skręcam, a to mi po chwili dopiero. Jezu. Co to jest?
Może to dlatego, że każdy korzysta z internetu teraz u mnie. A, clever. Nie, nie wyczułem tego. Teraz nie. Kurde, nie umiem tego wyczuć przez te lagi. A ja się zastanawiam, co ten typo robi, nie? No też nie za szybko. Jezu, jakie lagi tu są. O, chłop sam sobie przeszkodził, bo to by wpadło. Dobra, teraz. I wleci do bramki. Nie, no co jest? Co jest nie tak? Czemu ja na lagach zdobywam bramki? To jest naprawdę jakieś pochrzanione. <laughs> dwa zero. Lagi. Obiecuję, że następny odcinek będzie z o wiele lepszą <laughs> jakością. <laughs> Bo to, co jest tutaj, to tragedia. O, o. Chłop się poddał, czy co? Ta, teraz będę miał kłopot ze strzeleniem, bo mam takie lagi. Dobra, cyk. Dobrze. No to w sumie to już nie ma sensu, skoro chłop się poddał. No ale nie poddam meczu, bo... O, dobra. Chłop już sam poddał, bo stracił połączenie. Cyk, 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 cyk. Dobra, to w sumie... Aj, trochę mało jest tego. Dobra, dam na razie gotowość, może mi jakiegoś typka dołączy. No i w sumie to zaraz rankingówki będą, tylko że jeżeli to tak będzie <laughs> wyglądać, no to... To chyba rano będę musiał zawsze nagrywać, bo teraz jest godzina, która bym musiał na telefonie spojrzeć, bo na komputerze nie chce mi się, bo nie chce mi się wychodzić z tej gry aktualnie. Dobra, wywalona. Daj boosta, daj boosta, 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 trzy, dwa, jeden, dobra. No to super, nie zdążyłem. Dobra, ale nie jest źle na razie. Nie ma żadnej bramki. trzydzieści sekund. Ej, dobra, dobra, akcja, akcja. Cyk, dobrze. No to jest godzina dwudziesta czterdzieści trzy aktualnie i każdy korzysta z internetu, no to chyba już wiadomo.
Cyk. Nie, nie zebrałem boosta jednego. Ale nie jest źle. Ty to wpadnie. Czemu ja na... <laughs> Co jest? Czemu już jest dwa zero? Czemu już jest dwa zero? Co jest? Przecież ja nie mogę być aż taki dobry. Pierwsza lepsza osoba by mnie rozwaliła. Nie zdążyłem, ale nie... Kurde. Nie zdążyłem. Dobra, dwa jeden. Aha, dobra. Rozumiem. Chłop nie będzie pomijał swoich powtórek. Ok. Też nie zamierzam w takim razie. Dobra, cyk. A nie, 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 to nie było sen- to nie miało sensu żadnego. Jezu, jak ja zwaliłem. Nie, no co to było w ogóle? To była tragedia. No i chłop nie pomija, rozumiem. Rozumiem. Też nie zamierzam. Tylko teraz strzelić bramkę trzeba. Cyk. Zbiorę, nie zbiorę, no i super. Ale dobra, wywaliło się w tamtą stronę, to jest git. Jezu, jakie lagi. Jakie lagi. Ja rozumiem, że było ostrzeżenie o lagach, ale bez przesady. No, żeby mi lagowało w taki sposób. No co tu na górze? Jakiś dziwny czas. trzydzieści dziewięć minut. Dobra, tu sobie obrócę. Jezu, jaki lag! Co jest? Szczerze, jest tragedia. Nie trafiłem. Przez te głupie lagi. Nie mogę, nie da się z tym grać. Przecież tu są takie lagi. A. No. Ale dobra. Nie takie robiłem kombaki. Super. Aha, teraz jest nagle git. No co to jest? Akurat przy piłce zawsze, no.
No i znowu przy piłce. Chcę walnąć piłkę i znowu jest lag. Nie, to jest bez sensu. Zawsze przy piłce mam laga. Wezmę sobie cukierka na uspokojenie. O, lagi. Jezu, ma... Jezus. Dobra, gol. Chociaż tyle. I chłopcy pominąć? A, nie ma. Ty nie chciałeś pomijać, a nie pominę. Dobra. Dobra, cztery pięć. Jest git. A nie, już miałem klikać. A nie, nie. No i dobra. dwie minuty trzydzieści sekund na jedną bramkę. Brzmi wystarczająco dużo. Nie wziąłem boosta, jest. Dobra, co on robi? Haha, zakosiłem ci boosta. I teraz kasacja! Kurde, nie wyszło. No to mamy problem. Dobra, jest git, jest git. Jest git. Boom. To było najgorsze zagranie, jakie było w Rocket League'u. Ale trudno. Uuu, to mi się udało akurat. Nie no, chłopie, nie wywala się tak ludzi. Nie trafiłem. Ja. Wa, wywalaj. Jakie lagi, co się stało? Nie gadaj, że ty mnie traf... Dobra, przynajmniej gol, gola nie ma kolejnego. Nie no. Poddał się, co jest? Nie mogę. Ale z takimi lagami jeszcze się chłop poddał. Przecież jak on by tego nie kliknął, to bym wygrał. Yy, znaczy... Co? Bym chyba przegrał? Czemu mam dwadzieścia cztery pingu? A internet jest... Ja tego nie rozumiem. Naprawdę, nie rozumiem tego. Wyjdź. Tak.
Nie wiem, o co z tym chodzi. dwadzieścia cztery pingu. Rankingowy, dziesiąty poziom. I to jeszcze trochę po prostu. Rocket Pass ile? Mm. To był to, to mam, to mam. No trochę mało mi, no już mało mi brakuje. I to będzie git. A profil co tu jest? Wybierz hymn. Ja nie wiem, czy to nie ma praw autorskich, o kurde. To może na razie nie. Sklep z przedmiotami, co to jest? Aha. Rozumiem. Co to za karoseria? Jaka fajna. Chociaż to jest lepsze. Aha, kup zestaw, no to nie. To nie, dziękuję. No dobra, no to w sumie to to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Wbijcie na Discorda, link jest w opisie. No i co, no i siema.